Dzień dobry, moi kochani, słuchajcie, totalnie się nie wyspałam, jestem zmęczona, włosy nieumyte, sterczące, ale zbieramy się do pracy. Idziemy do pracy, bo pora na mnie. Zaraz zobaczę, czy uda nam się przerzucić aparat <clears throat> na drugą stronę. Jest taka mgła, jest zimno. No i nie chce mi się, kawy nie wypiłam. I co? Ale trzeba już wychodzić, 8:20. Udało się przerzucić aparat. Zobaczcie, jaka jest mgła. No po prostu jest nieźle. <laughs> Nieźle. No co, no tu widzę. Gdzieś tam daleko postawiłam swoje auto. Ale widzicie to? Daleko mgła sięga. Dlatego chodźcie ze mną do pracy. Wymęczcie się. I w ogóle popełniłam taki chyba karygodny błąd dla mnie, że będę znowu czekać. Zamówiłam sznurek i miałam sznurek błękitny, bo mam zrobić torebkę. Zabrakło mi sznurka i ja mówię, tak, na 100% to był taki kolor, więc zamówiłam go i się okazało, że przyszedł mi ciemny. Zamiast błękitny, to przyszedł mi ciemny. I teraz muszę kolejny raz czekać i zamówiłam kolejny sznurek i czekam właśnie na niego i zobaczymy, co z tego wyjdzie. W ogóle włosy mam ścięte. O, no jak ja wyglądam. Jak człowiek. Także do zobaczenia, może po pracy. Pa. Miłego dnia.